Witajcie, moi drodzy, z tej strony Esu, witam was serdecznie w Somie, w kolejnym odcinku tej jakże ciekawej gry o głębokiej fabule, o głębokim zarysie fabularnym i słuchajcie, o jakże przerażających momentach, takich jak właśnie ten, ponieważ jesteśmy, przypominam, jesteśmy, moi drodzy, chyba w tej serwerowni, musimy coś tam z chipem zrobić, z tego co pamiętam. O kurde. Ja pierniczę, Game Boya w głowę sobie włożył. Co się dzieje? I wiem, że tutaj jest potwór, słuchajcie. Ja jestem już przerażony. On tam jest, naprawdę, ja nie kłamię. Czekajcie, Electric Hazard, always wear protective gloves. Co to jest? O kurde, dobra, spokojnie, czekajcie, co to jest? Dobra, nie wiem, czemu to się zamyka, nie otwieraj się, znaczy nie zamykaj się. O słabo, tam ktoś jest. Please recharge and return power pack after use. Tu się coś recharge'uje z tym. Boże, jak ja się boję, tam się naprawdę nie jestem gotowy, słuchajcie, ja się tak bałem ten odcinek nagrywać. Bo on tam naprawdę jest. Słyszycie te dźwięki? Pokurwione dźwięki? Super! O, wow. Oh no. No i światło, oczywiście, ja muszę to w ciemności robić, nie? Tam jest chyba. Tam stoi, zobaczcie. Widzicie typa? Celuję w niego. Ale się krztusi. Muszę mu zrobić, słuchajcie, jakiś chwyt antykrztuszacza. Żeby się wykrztusił. Matko, straszne. O, ale mogę rzucać, słuchajcie, przedmiotami. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, mogę rzucać. Przejebane. Coś spadło. Na szczęście nie na moją głowę. O matko, o co chodzi? Dobrze, że mogę rzucać, słuchajcie. Bardzo dobrze, że mogę rzucać. Ja to zaraz zrobię, słuchajcie. Trzeba go odciągnąć. Trzeba mu obciągnąć. Dobra. Tym... O! Fuck, co to było? Ja nic nawet nie zrobiłem, a się zlękłem. Dobra, spokojnie, ludzie. Spokojnie, czego? Jebany. Nie mogę na niego chyba patrzeć, wiecie? Tak, nie mogę na niego patrzeć, dobra. Poszedł. Ruszył.
Oh no! Tam jest, dobra. Zrobimy teraz to tak, patrzcie. Może pójdzie tędy. Nie wiem, wszystko się zatrzęsło, ale nie poszedł. Nie doszedł. Czemu? Dobra, czekajcie inaczej. Tam. <laughs> Czemu go nie mogę zlurować? Kurde. Ty, może jeszcze bliżej. O, fuck! Jak ja się go boję w ogóle. Ja naprawdę się go boję. Czekajcie, musimy... Niech ta gra się już skończy. Słuchajcie, chcę jakąś serię mniej przerażającą, naprawdę. Czekajcie, kluczem. Odwrócił się. Kurwa. Spierdalam. Nie, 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 nie odwracam się. Spokojnie, Esu, nie bój się. Spokojnie, Esu, nie bój się. Nie bój się, Esu. Nie bój się, Esu, spokojnie. Zamknij drzwi. Przeczekaj, przeczekaj. Po prostu, kurwa, przeczekaj to. Przeczekaj ten koszmar, to się kiedyś skończy, jeszcze się obudzisz. Oh, fucking shit. Dlaczego on akurat w moją stronę poszedł, jak ja rzuciłem w inną stronę? O nie, nie mam siły na tą grę. Ona jest tak, kurwa, przerażająca. Dobra. Może teraz się uda. Ale przynajmniej się ruszył. Słuchajcie, jesteśmy trochę do przodu. Przynajmniej się ruszył. O, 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 widziałem chyba go. Tam jest? Coś tu pryska. O kurwa. Tam jest. Nie, nie ma go. Jest. Fuck me. Jak ja mam w ogóle tam przejść, tam to... Ja naprawdę nie wiem. Ja naprawdę nie wiem, jak ja mam to zrobić, ludzie. Ja nie jestem na to gotowy. Uff, jak ominąć ten moment gry? Tędy. Gówno. Na pewno tędy trzeba będzie wyjść. To będzie droga powrotna, więc nie trzeba... Muszę tylko jakoś go ominąć. Ale wiecie co? Może on mnie nie zauważy, jeśli na niego nie będę patrzył. Może mnie nie zauważy, jak nie będę na niego patrzył. Czekajcie. Ale kuźwa stanął. Ale kurwa stanął.
Oh! Oh no! Oh no! Jezus! A! Dobra, dziękuję, pozamiatane. Przynajmniej nie zabił, to już koniec. Słuchajcie, mam nadzieję. Chuja tam koniec. Dobra. Jeszcze raz spróbuję. Jeszcze raz spróbuję, słuchajcie. Najgorzej, że on akurat tak stanął, słuchajcie, w tym miejscu jebanym. Tam stoi. Bardzo dobrze. Nie bój się, Esu. Nie bój się, nie goni cię. Idzie tu, dobra, idzie tu, idzie, idzie, idzie. Kurwa, na coś nadepłem. Na coś nadepnąłem. Dobra, poszedł, ludzie, dobrze jest. Bardzo dobrze. Teraz muszę go tylko naładować chyba. Oh fuck, muszę go tylko naładować. Albo aż naładować. Słuchajcie, przepraszam, że ja w tym odcinku nie rzucam żadnymi sprośnymi żartami, ale ja naprawdę jestem przerażony. Uff. Fuck, muszę teraz tylko wrócić. Nie ma tam jakiegoś przejścia, ale najważniejsze, że już mam tą baterię. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Okej, jak go tam wychędożyć? Tam stoi, dobra, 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 easy, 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 easy. Okej. Stoi tam. Dobra, damy radę. Albo i nie. Spokojnie, ludzie, spokojnie. Panuję nad sytuacją, muszę się tylko przekraść. On musi tam dalej pójść. On naprawdę musi tam dalej pójść, ale kuźwa nie idzie. Co on ma z tymi uszami? Dobra. Jestem trochę za blisko, nie? Poszedł. Goni mnie. Nie. Nie, nie ma opcji. Nawet mnie nie dogonisz, stary. Możesz próbować, ale... Sajwacka.
Dobra. Okej. Chyba się udało, ludzie. Chyba się udało. O matko. Co się dzieje? Co ja mam zrobić? Góra. Uuu, chyba na górę muszę jednak wejść. Fuck, nie pamiętam. Cicho, ptaki. <laughs> Ludzie. Nie, nie na dół, na górę. Okej, dobra, spokojnie. Przydałoby się podleczyć, słuchajcie. Ale chyba tu jesteśmy bezpieczni, słuchajcie. Wiem, dobra, to była ta bateria. Okej, już wiem, gdzie mam iść. Już wiem, gdzie mam iść, już wiem, gdzie mam iść chyba. Tędy. Tak. Power room. W power roomie byłem. Airlock, airlock, airlock. Tutaj chyba. Nie. <gasps> Nie. O nie. Czekajcie, sorry, źle klikłem. Czyli to chyba było na dole, słuchajcie, to było w... Tak, to na pewno było na dole. Mhm, dobra, spoko. Czyli na dole. Musimy szybko znaleźć schody na dół. Boże, to nie tu kanciapa. O, ale jest leczenie, fajnie. Och! Pięknie. Matko. Ta gra jest naprawdę zabójcza. Szczerze mówiąc, ja się czasami nawet bardziej boję niż na Amnezji. Co prawda Outlasta nie pobiło. Moi drodzy, Outlasta absolutnie nie pobiło i chyba nie pobije nic Outlasta. Ale gdzie są kuźwa schody w dół? Esu. Esu, szukaj. Szukaj schodów, szukaj, szukaj schodów. Boże, oby go tam nie było na dole, bo po prostu pierdolne na zawał, naprawdę. To nie kłamstwo. To fakt. Okej. Okej, czekajcie, spokojnie. Lower. My jesteśmy na mid section. Deep diving room, dobra. Infirmary. Infirmary. To chyba tędy, słuchajcie. Laboratory. Tędy, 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 tędy. Dobrze idę? Kurde! Boże, teraz będę szukał cały odcinek. Ja już jestem taki Co się stało? Potwór. Czekajcie, laboratory w lewo. Infirmary w lewo. Tędy. Medical Bay, jest! Jest, ludzie, to tędy! <laughs> Boże, jestem tak blisko. Tak blisko końca, błagam. Nie zabijajcie mnie teraz. Czym się zapisuje grę? <laughs> Gdzie? <coughs> Gdzie się to wsadza? Gdzie się tą baterię ładuje? Kurna!
We need to get you a new cortex chip, just like the ones you find inside robots, so we can store your brain.
Nie mam czegoś.
Czegoś nie mam. Ech, ludzie, ludzie. Słuchajcie, nie mam tego chipa. I ja nie wiem, po co ja brałem tą baterię. Ale chyba czegoś nie zrozumiałem, słuchajcie, bo cały czas nie możemy tego zalać. Cały czas nie możemy wziąć tego naszego stroju. Super jest. Fail. Wszystko faile, słuchajcie. Tu też nic nie mogę dać. O matko, ja muszę wrócić tam na górę i to chyba do tego pokoju z tym potworem. Na stówę. Na stówę muszę tam wrócić. Boże, kocham to. Kocham to w tej grze, naprawdę. Dobra, ale słuchajcie, może nie będzie tak źle. On w sumie stał tam dalej, a my nie potrzebujemy aż tak daleko iść. My musimy iść trochę bliżej. Uuu, oby, ojej, tylko nie to, tylko nie to. Ojeju, ten się tutaj spałni cały czas. Wyżej, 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 Esu. Wyżej, wyżej, tędy schody. Zapamiętałem? Dobrze, zapamiętałem, słuchajcie. Znam Omikron jak, słuchajcie, jak moją własną kieszeń. Stulejarską kieszeń. Dobra, lecimy. Teraz spokojnie. Teraz spokojnie i teraz na kuckach. Dobra, nie ma typa. Zapisało się, widzicie? Widzicie, zapisało się. To oznacza, że może nie będzie tak źle, bo jeśli zginiemy, to teraz odtąd zaczniemy. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Jest tam? Ten kutacz? Jest. Oczywiście, że jest. Czeka. Tylko czeka na odpowiedni moment. Aha, i to też nie ma sensu. Czekajcie, co to jest? Energy Pal. Bateria. 5. Co to jest 5? To jest jakiś chip pewnie. Power pack. Pod piątką to wygląda jak chip. Wewnątrz 3.1, high performance. Okej. Tylko że tam jest czerwone, słuchajcie. Stoi tam, dobrze, dobrze, bardzo dobrze. Ale zobaczcie, to też jest czerwony. Ja tego nie rozumiem, wiecie? Nie rozumiem, czemu nie mogę dalej pójść. Trochę to jest głupie, bo nie mogę się nigdzie wczołgać, ani nie mogę nigdzie wrócić. W zasadzie mam wszystko. Zobaczcie, mam chip i mam chyba tą baterię. Jeszcze chyba... Nie, mam, to jest żel. To jest żel i ta bateria. Jeszcze muszę chip znaleźć. Jeszcze muszę tylko ten chip znaleźć. Ale wydaje mi się, że to nie tutaj, wiecie? Jestem niemalże pewien, że to nie tutaj, tylko coś po prostu przeoczyłem. Przeoczyłem chipa. O, cholipka. Mhm, tak, bo to mi pokazuje, słuchajcie. Przeoczyłem chipa, na który po prostu przerzucę mój mózg. Tylko gdzie on może być, słuchajcie? Gdzie może być ten chip? I teraz ja, kurde, będę szukał po tych wszystkich piętrach. Trochę masakra. Ale przynajmniej bez potwora, słuchajcie. To jest naprawdę wielki plus. O, motherfucker, gdzie może być ten chip? Fajnie, żeby to mi w ogóle pokazało. Może na lower?
No miałoby sens, chociaż na lower w sumie byłem już. Słuchajcie, na lower na pewno byłem. Deep Diving Room, gdzie tego chipa mogę znaleźć? Dobra, tu na szczęście mogę biegać, moi drodzy. Tutaj ten chip może jest. O, tą kostkę, co mu Robika rzuciłem w ostatnim odcinku. To było takie śmieszne, że po prostu nie wytrzymam. Nie wytrzymałem i parskłem śmiechem. O, fuck. Gdzie to może być? Gdzie może być ten chip, słuchajcie? Laboratorium? Może laboratorium, słuchajcie. To brzmi tak no, jak miejsce na chipa. Na chipa. To miejsce na cipę. Okej. Tutaj to nie ma sensu. Może tutaj. Ale tutaj też przeszukiwałem, słuchajcie. No powiem wam, że mogę długo szukać niestety, bo została mi jedna część i nawet, słuchajcie, nie wiem, w jakiej partii mam tego szukać. I to jest po prostu problem w tej grze. W laboratorium chyba nie, no kurde, tam były te żele. Tam były te żele, Hydroponics, Bionic Laboratory, Biomech, to jest Biomech Laboratory, nie, to jest jakiś clean room. Hall. Spróbuję, słuchajcie, spróbuję. Najwyżej trochę czasu stracę, słuchajcie. O fuck, ale kurde, powiem wam, że chciałbym jednak wiedzieć, gdzie to jest, a nie łazić przez pół godziny po budynku i szukać małej części, która może być kuźwa wszędzie, nawet w tej pierdzielonej szufladzie w dupę kopanej. Szczególnie, że już wszystkie pokoje przeszukałem. I to nie jest żart, ja naprawdę je przeszukałem. Słuchajcie, to wygląda na chip tak naprawdę, no. Co ja mam wam powiedzieć, no, kurde. A może na tym szczurze jest ten chip? Czekajcie, czy to ma w ogóle sens? Spróbujmy, bo jeszcze na szczura nie laliśmy żelu. Poleję żel na szczura. Dobra, spokojnie. Prosto na twarz, na dupę. Dobra, lej na dupę mu. On w sumie ma ten chip, może to jest to w sumie. Przydałoby się. Ożył. Nie, trochę tak spuchł, powiem wam.
Came back to life. Or something like it.
Nie, kurde. A miałem już nadzieję, słuchajcie. Naprawdę miałem już nadzieję, że się uda. Na to też polałem ostatnio i to też nie zadziałało, z tego co pamiętam. W sumie mogę jeszcze raz to zrobić. Może tym razem zadziała. Trzymajcie kciuki. O kurde, szukać takiego jednego badziewia po prostu masakra. Ale przynajmniej te dwie rzeczy mam już znalezione, więc no jestem bliżej końca niż dalej. Lej mi to, lej te kole. Lej te kole.
Nie, ale to też to ożywiło. Ożywiło chipa. Może tutaj. Kurde, no. I teraz tak będę biegał i szukał. Moi drodzy, jeśli wam się nudzi oglądać takie rzeczy, to się nie martwcie, nie stresujcie, możecie przewinąć odcinek do przodu. Ja tak jak mówiłem, raczej będę biegał, po prostu szukał jednej malutkiej części na trzech piętrach w każdym pokoju. To może mi dużo zająć, bo to może być wszędzie. A co gorsza, ja już naprawdę wszystko przeszukałem i jestem pewien, że wszystko przeszukałem. A to może być kuźwa dosłownie wszędzie, nawet w tym śmietniku jakbym to znalazł, to bym się nie zdziwił. Słuchajcie, może tutaj, tego jeszcze nie ruszałem, kurde. Może trzeba zbić szyben. Einen szyben. Szyben zbiten. Tu jeszcze nie byłem, czy to ma sens w ogóle? Leki, tutaj już wszystko wywaliłem na ziemię. Gdzie może być ten chip? On może być w jakimś mózgu, słuchajcie. Na pewno jest w mózgu. Byłem tu? Tak, to jest wejście, aha. Ale fajnie, jakby ona jednak mi powiedziała, słuchajcie, z tym chipem, wiecie? Byłoby trochę kuźwa miło. Rzucę ją krzesłem, niech żre. Żryj, żryj krzesło. Bo tutaj raczej tego nie znajdę.
Go look for a robot cortex chip.
Go for a robot cortex chip, czyli w zasadzie od robota, jeśli można rozumieć jej słowa dosłownie, słuchajcie. Robot cortex chip, czyli rdzeń robota. Gdzie może być rdzeń robota? Czy to, może to ten, co oddychał tam na górze, ale to też nie ma sensu. Dotykałem go. Podobało mu się. Dotykałem go i nic to nie pomogło, słuchajcie. Tutaj to też raczej, tu są pozamykane te eine Szufladen. Kurde, zobaczcie, jaka dziwna gra, nie? Ojejku, albo ewentualnie zrobię, słuchajcie, troszkę krótszy odcinek. Mid section, mid section. Kurde, fajnie, żeby to jednak pokazało. Jeszcze pójdę raz do upper section. Może to będzie miało sens. Przejdę jeszcze się, słuchajcie, raz do upper section. I jak tam nic nie znajdę, po prostu skończę odcinek, zrobię taki odrobinę krótszy. I w kolejnym odcinku po prostu sobie sprawdzę w solucji albo na YouTube, co dalej robić, bo kurczę, szkoda czasu, żeby tutaj latać 30 minut, szukać jednej pierdzielonej pierdoły w cholera mać. Słuchajcie, no niby, może tutaj. Może tutaj, ale czy to ma sens? Może ten typ ma, kurde, mózg gdzieś. Nie, kurde, też nie. Dobra, on nie żyje, słuchajcie, rzuciłem mu walizkę na głowę. Biedny. Ale straszna ciemnica, kurde, w mikrofalówce chipy nie. Na pewno nie. Ktoś podgrzewał chipa na obiad. Chip na obiad. Widzicie? Kurde, no. Kręcę się, kręcę, a tu gówno jest.
Jeszcze można byłoby, słuchajcie, spodziewać się, że to będzie tutaj. Można byłoby się spodziewać, że to będzie tutaj, ale tego tutaj po prostu nie ma. Czekajcie. Door opens and closes automatically. Maintenance personnel only. Kurde, strasznie się boję tego pomieszczenia. Naprawdę ja się tak źle czuję tutaj. Czekajcie, może coś tutaj z głowy mu trzeba wyjąć. Ja pierniczę, jeśli ja tam mam znowu iść do tamtego zioma, to po prostu to będzie tak smutne. Power pack, high performance. Recharge the pack. W chargerze. Okej. W chargerze. Dobrze, że on tam stoi. Ale tu też jest zamknięte, zobaczcie. To też nie ma sensu. O nie, stoi przodem w ogóle, przejebane. I tu też nie można nic. O! Charger pack, czekajcie! Zobaczcie, tu jest charger pack. Widzicie? Ale nie mogę tego użyć w ogóle. O dziwo nie mogę tego użyć. Czemu? Wygląda, jakby nie było, słuchajcie, zasilania. Jak włączyć zasilanie? Jakiś guzik może będzie? Oh my god, on tam stoi w ogóle. Fuck. Stamtąd to wziąłem. Czy to ma w ogóle sens, żebym ja tam jeszcze raz szedł? O, masakra, ale to wygląda, jakbym miał to tutaj naładować, wiecie? Ale chyba nie ma zasilania, tylko jak włączyć kuźwa zasilanie? Ten tu czeka. Tu jest jakiś silnik. Czekajcie, może jakoś to ogarnę jednak. Warning, keep hands clear. Umyj ręce. Umyj paździerz, zanim dotkniesz. Czy to ma sens, jeśli to zamknę? Nie, to nie ma sensu. Tutaj może. Tutaj też nie. No dobra, moi drodzy. Power room. To jest power room. No właśnie, no powinno być to tutaj do włączania. Dobra, skończymy tutaj. Sorry, słuchajcie, za trochę nudnawy odcinek, bo dużo szukania, chociaż było strasznie, przynajmniej na początku, więc z tego się cieszę, bo coś się działo. Także trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku Somy, na innych seriach i oczywiście na live'ach wieczornych. Trzymajcie się, ludzie, dziękuję serdecznie za oglądanie. Trzymajcie kciuki za mnie, więc kciukujcie filmy i komentujcie standardowo. Na razie, ludzie, papa i cześć.